No więc witam Was, kochani, na kanale Gachol Team po raz kolejny. Co, smakowała woda? <laughs> My już trochę spoceni, bo byliśmy na piasku. Zobaczycie parę sygnałów, co tam udało nam się znaleźć. Teraz chwila przerwy i idziemy w pole. I zobaczcie, co wyszło. Hej. <laughs>
Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów. Jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój. Panorama tam w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutro nie ma, nikt nie zatrzyma nas. Ja widziałem, jak wychodziła ze złotych tarasów. Jej uśmiechu nie zapomnę, poprawił mi nastrój. Panorama tam w Marriotcie, apartament na hasło. Dziś jest nasze, jutra nie ma, nikt nie zatrzyma nas. Ja patrzę na nią przez kartiery, działają bajery. Dwa drinki i przełamujemy te bariery.
Dobra, dotarliśmy na piasek. Teraz z Patrykiem i mamy pierwszy sygnał, zobaczcie. Patrzcie, co tu wyskoczyło z sita.
Dopiero pierwszy sygnał.
No pierwszy sygnał i mamy złotowe. No i teraz trafiła się kolejna złotowa. Tu przy ławkach. Może coś więcej będzie. 2015. No i takie skarby są najczęstsze na placach zabaw i w ogóle.
Kapsel.
Ale my tu nie chodzimy tylko zbierać pieniążki, ale też czyścimy, żeby nikomu w nogę się nic nie stało. No i kolejny pieniążek. Ale dość słabo tutaj mamy. Dycha, 10 groszy. Ale testujemy teraz nowe sito od Patrycji. No i wychodzi. Wychodzi fajnie. Lekciutkie, zgrabniutkie. Polecamy. Do następnego, hej. No i chyba kończymy przygodę z piaskiem dzisiaj. Podkładka wyszła. Bo tu nic więcej nie za bardzo nie znajdziemy. Idziemy chyba w pole albo w las. No to zobaczymy się za chwilkę. Dobra, dotarliśmy na te pola. Mamy pierwszy sygnał. Jest to kawałek jakiegoś ołowiu, nie wiem, co to jest. Kurczę, ale mam problem z simplexem. Mi pokazuje tam, że cewki nie wykrywa. Musiałem wziąć od Patrycji amfibio. Dobra, i teraz Patryk wykopał współcześniaczka. Pokaż, co tam masz.
Dziesiątka.
Jest 10 groszy. Okej, to masz Kolejny sygnał.
Tu. Łuska. Chyba, nie wiem.
No, mamy łuskę. Kawałek łuski.
No teraz mamy taką sytuację. Nie wiem, co to jest. Próbowałem to troszeczkę doczyścić. Jest to w środku zarośnięte. Nie wiem, wygląda jakiś hak mundurowy albo coś podobnego. Nie mam pojęcia. Spróbuję to jeszcze w domu rozmoczyć. No, zbliży to zbliży. No to witajcie, kochani, po raz kolejny.
Cześć.
W tym odcinku. Aktualnie wybieramy się nad jeziorko, na plażę. To już jest trzeci wypad w tym odcinku. Zobaczcie, co wyszło, jak się bawiliśmy. Jak się coś spodoba, to zostawcie po sobie ślad. I do widzenia, do zobaczenia. No i jesteśmy.
Dojechaliśmy.
<laughs> Patrzcie, jak to wygląda. Mamy taki, nie wiem, jak to się nazywa, zatokę, jeziorka, plaża jest. Jeszcze dużo ludzi. Detektory też. Mało to jest ta plaża, ale no poczekamy, aż ludzie się potracą, trochę popływamy, dupska pomoczymy i będziemy coś szukać. No jest fajnie, my się już pokąpali. Woda cudowna, ciepło. Patrycja wychodzi, nie chlapej mnie, kurde. Czekamy, jeszcze dużo ludzi jest. Jeszcze dużo ludzi jest i za chwilę wchodzimy, nie? Patrycja? Idziemy kopać. Poszukamy monet. Na razie same kapsle. No, 5 minut żech tu pochodził i same kapsliki. Ale czekamy, aż ludzie uciekną.
No, Rafał woła, że coś znalazł w końcu. Co znalazłeś?
10 groszy, pierwsza moneta.
Jest sukces, jest pierwsza moneta.
<laughs> Super. No i patrzcie. Udało się w końcu coś konkretnego, złotóweczka. Ale coś się z amfibia porobiło. Trzeszczy jak... Nie wiem, czy że go nie zalał. Ale takie grubsze sygnały to słyszę. Bo te nowsze monety są z żelaza, to chyba nie za bardzo ich usłyszymy, ale z takiego dołka wyszło. Szukamy dalej. No i teraz mamy na oko.
Na oko.
No i patrzcie, co to jest. 2 grosze?
2 grosze.
2 grosze na oko. Się pochwalić swoim znaleziskiem. Pokaż, co żeś znalazł fajnego.
W wodzie pływało.
Pływała. Jest pusto, nie?
No.
A my tu mamy w sitku. W sitku co my tu mamy? Kaj to je? Ło, jakie stare. Co to jest? 50 groszy? Ja. Już tu długo poleżało. Czarne. No i teraz my wykopali pana samochodzika. Super. Mam tu dość dużo widzów, nie będę pokazywał twarzy, bo nie wiem, czy rodzice sobie życzą. A jeden wędruje do najmłodszego. Proszę.
Wow.
Dobra, my już kończymy. Powoli, może jeszcze coś nagromy. W końcu wpadła dwójeczka. No to mamy 3 złote z drobnymi. Przynajmniej tyle. Teraz Patrycja w akcji, mi się to już znudziło. Jaki masz sygnał?
50.
Stały?
Nie.
No to włączymy się, jak wykopię. I co? Kapsel. Same kapsle dzisiaj. 40 parę na amfibię, zobaczymy. Co? Jest jakiś sygnał? Jest strasznie głęboko. To będzie kapselek. Nie powinnaś to wykopać, tak mi się wydaje. Jest kapsel. Tu chyba. <laughs> I co? Jest tam coś?
Nie. Nic tu nie ma.
Coś pipko. No weź to przeleć tym sitkiem. Co masz?
Całe 2 grosze.
Zaś 2 grosze. Co? Znowu kapsel?
Znowu kapsel. I same lechy free.
Dobra, kopiemy na żywo. Coś słychać? No, coś jest. Fajny sygnał. 30 parę tam było, nie?
Nie. No. Tu.
Co to jest?
Blacha, <laughs> fajny sygnał.
Fajny sygnał. Blacha na plaży. Kolejny raz na żywo. Co tu masz? Przeleć to pinpointerem. Wykopane?
Wykopane.
Wykopane, ale nie ma. A będziemy się już pomału zbierać, bo już koło 19. Jeszcze godzinka do domu, 60 km tu mamy.
A dzieci też muszą iść spać.
O, jest. 20 groszy.
<laughs> Szok, niedowierzanie. Mówię teraz Patrycji, że ostatni sygnał pomiędzy 40 a 50 będzie miała. Wykopiemy i idziemy. No więc ostatni sygnał kopiemy. Ale woda tu jest ciepło nad tym jeziorkiem. Pięknie jest.
To może ładny sygnał.
No to tym akcentem kończymy <laughs> poszukiwania dzisiejsze.
Koronką.
<laughs> Patrzcie się, mamy piękną okolicę. Ale odcinek dzisiejszy kończymy. Myślę, że Wam się chociaż troszeczkę mogło spodobać. Spakowała Patrycja namiocik. Pędzimy do auta, przed nami 60 km. Kolacyjka, spynkać. I do następnego. Miejcie się dobrze, hejo. <laughs>